Natomiast no chcielibyśmy to co najmniej powtórzyć, może pobić, może jakiś autograf, e, Ronaldinho na przykład. Takie rzeczy się tutaj zdarzają. Dobra, nie przedłużając, ja będę otwierał. Lubię te futerowe boksiki. A to ma nawet troszkę inną fakturkę niż te poprzednie. Taki nie jest, <laughs> nie jest śliski, tylko właśnie taki delikatnie materiałowy, nawet nie wiem, jak to powiedzieć.
Musiałam
Ale w środku powinno być to samo, czyli cztery piękne mini boksiki. Wyjmiemy sobie wszystkie, ale ciężkie w tym roku. <laughs> Odkładamy boksa. Mamy cztery mini boksy. Eee, tak, no Jakub na pewno liczy na Messiego jeden na jeden, e, bo jemu się trafiła Argentyna. No i zobaczmy, przygotowana przekładeczka. Pięć bazóweczek w każdym e, z takich małych pudełek i jedna mm, limitka. No i jeden hicior, czyli może być koszulka, może być autograf, może być e, karta w złotku e, lub może być one of one.
złoto.
Takie opcje przygotował, e, przygotował nam producent. W pierwszej paczce nie ma złota, to już wiemy. Trochę odwrotnie się otworzyło, ale niech będzie. W ten sposób.
Przełóż sobie od razu ten.
Mm. O.
Wszystkie w te folię?
Tak byśmy to może... Wszystko foliki oczywiście. Hicior zostaje, a my lecimy. E, tak się prezentują, może właśnie. Tak się prezentują te karty. Luis Diaz na dzień dobry nam się tutaj pojawia. E, jako Kolumbijczyk oczywiście. Tak się prezentują z tyłu. Trochę nowości. E, zupełnie inaczej wygląda ta, ta karta niż standardowe. Mm, standardowa futera, futera Unique World Football. Czy lepiej, to musicie sami ocenić. Luis Diaz na początek. Dalej mamy Kevina De Bruyne. Kevin De Bruyne oczywiście dla reprezentacji Belgii. Emiliano Martinez, Argentyna. Fede Valverde dla Urugwaju. Fede Valverde to jest limit. Widać już po kolorku tutaj midfielder. To jest limit do pięćdziesięciu pięciu, także nie rozpieszcza limit z pierwszego boksa. Dalej mamy jeszcze Bukayo Sakę.
Bukayo Saka e, dla Anglii. E, Heritage dla Niemiec, czyli Ilkay Gundogan. Heritage też wszystkie są numerowane, ten na trzydzieści dwa. Widać, że tutaj odrobili lekcję. E, tył zgadza się z przodem, nie to co w ostatniej kolekcji. I The Greats, Iker Casillas dla reprezentacji Hiszpanii. To jest pierwszy box. Zobaczmy, co się skrywa tutaj w hicie. W hicie mamy dużo różnych znaczków. To jest chyba pozioma karta.
Tak, już ładnie wygląda.
Gennaro Gattuso. Nie, to jednak jest e, pionowa coach. Gennaro Gattuso dla reprezentacji Włoch. To jest pierwszy hicior. Dzisiaj limitowany do dziewięciu, trzy na dziewięć. E, mamy tutaj koszuleczkę z jego mm, okresu gry w A C Milanie. Prawdopodobnie mecz Ligi Mistrzów z Celticiem na San Siro, dwa tysiące czwarty rok. E, z tego co pamiętam, to w dwa tysiące piątym Milan przegrywa w finale z Liverpoolem, także tutaj blisko, e, blisko tego. dwa tysiące trzecim chyba wygrywali Ligę Mistrzów. Mamy Gennaro Gattuso w wersji coach z koszuleczką z Milanu, limitowany do dziewięciu.
Co?
Yy, no w topka sobie ładujemy szerokiego. To nie jest ten topek.
sto trzy, to jest sto trzydzieści.
No, a to? To w ogóle nie to.
Nie, to na te inne.
Okej. Wymieniamy mu koszulkę.
Ale próbujemy wcisnąć te małe, czy tą większą?
Nie, no daj tą dużą. Duża koszuleczka na dużą kartę. Duży top loader. No masz większe? To jest sto osiemdziesiąt, sto trzydzieści?
sto trzydzieści.
sto osiemdziesiąt?
Okej. To jest... Nie to, nieprawda. To powinno być, zobacz to.
Mhm. Dobra. Jest po wielkich bojach e, Gennaro Gattuso. Chyba tylko trzy toploadery sto osiemdziesiąt, więc czwarta karta musi być na tyle dobra, żeby wpadła w holder. Bo te e, toploadery sto osiemdziesiąt jakoś z rynku zniknęły. Magicznie.
Mhm, to też mam trzysta sześćdziesiąt. I dwieście sześćdziesiąt.
Tutaj też złota nie ma.
Jamal Musiala rozpoczyna nam tego boksa dla reprezentacji Niemiec. Reece James, obrońca angielski oczywiście. Lionel Messi, The Greats. Bazóweczka. Nie, to nie jest bazóweczka, to jest limit. Lionel Messi na sześćdziesiąt dwa w secie The Greats. Mamy, mamy Messiego w limicie. Dalej mamy Jonathana Davida dla Kanady. Antoine Griezmann dla Francji i Clint Dempsey The Greats dla Stanów Zjednoczonych. Wszystko przed nami jeszcze, może jeden na jeden. Eee, co tutaj nam się kryje? Kryje nam się tutaj Robbie Fowler. Robbie Fowler z autografem. Autograf on card. Light Robbie Fowler i to jest chyba limitowany bardzo nisko do czterech. Robbie Fowler podpisał kartę szóstego marca dwudziestego trzeciego, czyli prawie rok temu w Liverpoolu. Mamy dla reprezentacji Anglii Robbie Fowler. Trochę brzydki ten autograf, szczerze mówiąc. Ale jednak e, na czwórkę reprezentacja Anglii. Tak, ale to jest y, siedemdziesiąt pięć, to jest max. O.
Czy, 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 ja tu takie miałam.
Garniemy sobie w holderek tego Robiego Fowlera. Ania tutaj będzie z tym walczyć, a ja lecę z kolejnym boksem. Tak? Okej. Okay. Marquinhos, reprezentacja Brazylii. Dalej Gonçalo Ramos, Heritage. Jest to na trzydzieści pięć limitowany Gonçalo Ramos. Jest to oczywiście Portugalczyk. Odegaard, Norwegia, Rico Lewis next i to jest limit. Rico Lewis limitowany do trzydziestu, cztery na trzydzieści. Leci Anglia, sypie tą Anglią dzisiaj.
Ania mówi, że zawsze sypie Anglią. No nie zawsze, czasami Argentyną. E, Rodrigo, Brazylia. <laughs> Kolejny Rico Lewis, tym razem bazóweczka. I Harry Kane. No rzeczywiście, sama Anglia dzisiaj. Witamy Robiego Fowlera na podium. Tam gdzie jego miejsce. Co jest na hicie? Na hicie mamy, nie wiem, czy ktoś z was poznaje,
Lewan.
Marcelo Salas. Marcelo Salas, czyli słynny e, Chilijczyk, limitowany do dziewiętnastu. Koszuleczka e, jest z okresu gry w Lazio, z jakiegoś meczu towarzyskiego w sezonie osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, przepraszam. Ładna karta, w sensie nowy design, nie było takich jeszcze. E, Elitki, coache już się zdarzały, ale e, tego przynajmniej ja nie pamiętam, żeby tako, e, taki Legends nam się kiedykolwiek trafił. Kawałek koszuleczki. Marcelo Salas, Chile. Przyjemnie, bo jednak e, taki dosyć egzotyczny spot. Ktoś mógłby pomyśleć, że e, bez szczęścia w losowaniu, a tutaj jednak
Co? Chcesz większą kupić?
chciałbym nożyk.
A! Hehe.
I ostatnia paka. Wydaje się, że ten autograf e, był hitem tego display boxa. Nie ma tutaj nic złotego. No ale liczmy, liczmy, że tutaj jeszcze jakieś emocje, emocje się pojawią. Enzo Fernandez na przykład z Argentyny, to już wiemy, że tutaj będzie, będzie limitką. Czary Mary, Hokus Pokus. Cyk. Na początek Alessandro Bastoni dla reprezentacji Włoch oczywiście. Enzo Fernandez to jest Argentyna, limitowany do czterdziestu. dwadzieścia osiem na czterdzieści Enzo Fernandez. Erling Haaland. Pojawia się norweski po raz drugi akcent, polskiego na razie brak. Aleksander Isak, Skandynawia, Szwecja. Cristiano Ronaldo, The Greats. Bez limitu niestety i Kim Min-jae, e, Kim Min-jae z Korei Południowej. Witamy Marcela Salasa tutaj na podium. No i ostatnia karta dzisiaj. Ostatnia karta, ostatnia szansa na przyjemne trafy.
O kurczę. Mythicals. Mythicals. Marc Wilmots. Mythicals to jest jakiś e, legendarny stary zawodnik. Belgia, w ogóle nie kojarzyłem takiego zawodnika. E, kawałek koszulki z gry Schalke zero cztery przeciwko Borussii Dortmund na Westfalenstadion. E, limitowane do dziewięciu. No, ciekawe, ciekawe. W ogóle nie kojarzę nazwiska. A to nie jest przecież tak strasznie odległa historia, jeśli grał w dziewięćdziesiątym siódmym roku w tym meczu. Całkiem przyjemny traf na pewno dla kogoś z Brazylii. Z Belgii, przepraszam. Kto tam? Z tego co pamiętam, Hubert Śpiewak Belgię zbiera, więc pewnie byłby zainteresowany taką kartą.
Już sekundę.
Także podsumowując, co nam się dzisiaj trafiło? Coach Gennaro Gattuso dla reprezentacji Włoch. Koszulka z A C Milanu, limitowany do dziewięciu sztuk na świecie. Dalej Marcelo Salas, Chile, limitowany do dziewiętnastu, last mate, dziewiętnaście na dziewiętnaście. Koszuleczka z meczu towarzyskiego w barwach Lazio sezonu dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Ania szuka jeszcze nowego domku dla Belga, więc ja przedstawię Robiego Fowlera w wersji Elite z autografem on card oczywiście.
No.
Robbie Fowler dla reprezentacji Anglii. Jest to karta podpisana szóstego marca dwudziestego trzeciego. Limitowana do czterech sztuk, również last mate.
Już sekundę. No dobra, dobra. Bo to wcześniej trafiłam taką ładną, a to jest trochę za dużo.
No i ten ostatni Mythicals Marc Wilmots z Belgii. Limitowany do dziewięciu. Koszuleczka z meczu w ramach, w barwach Schalke zero cztery przeciwko Borussii Dortmund. dziewięćdziesiąty siódmy rok. Ja wam bardzo dziękuję. Super, że się to dzisiaj zapełniło. Jedna z najszybszych chyba sesji futery od wielu, wielu miesięcy. Mam jeszcze dwa takie boksy. Będziemy oczywiście oba otwierać na breakach. No i gorąca prośba, żebyście ogarnęli płatności, bo tam trochę ta lista się wydłuża. Kto wie, to wie oczywiście, kto ma do zapłaty. Jak ktoś się ze mną umawiał, to ok, natomiast bardzo proszę o uregulowanie. No i z futerą wrócimy, myślę, jeszcze w tym tygodniu, gdzieś pod koniec. Będziemy pruli drugiego boksa. Jutro pewnie zrobię sobie wolno na recap i na wszystkie czynności, natomiast w środę wracamy z, z breakiem niespodzianką, powiedzmy. Jeszcze nie wiem, co będzie otwierane.
Niespodzianka dla ciebie.
Dzięki wielkie, trzymajcie się i hej!